Witajcie, z tej strony Gixxx. Witam was w kolejnym odcinku ciekawostek. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie kolejny raz kilka postaci. Serdecznie zapraszam. Pierwsza ciekawostka będzie dotyczyła Fiory. Czy wiedziałeś, że jeśli Fiora wykonuje swój żart, to rysuje w powietrzu twarz Teemo? Kolejna z nich będzie dotyczyła Gangplanka. Czy wiedziałeś, że ten pirat mógł kiedyś zabijać własne miniony, co miało na celu pozbawienie wroga farmy? Następna z ciekawostek będzie dotyczyła Chogatha. Czy wiedziałeś, że Riot Games stworzyło minigrę z Chogathem w roli głównej? Gra nazywa się Chogath Eats the World. I ostatnia z ciekawostek będzie dotyczyła Shaco. Czy wiedziałeś, że jego historia opisuje go jako pierwszego w pełni funkcjonalnego komika z Valorant? Co jest bezpośrednim odniesieniem do Batmana, gdzie Joker opisuje się jako pierwszego w pełni funkcjonalnego artystę. A więc to by było wszystko na dzisiaj. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i oceniania. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, Gixxx.